Jezus zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób dostrzegalny i nie powiedzą, oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam, oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi. Nie chodźcie, nie biegnijcie, nie biegajcie za jakimiś sensacjami. Często gdzieś to życie duchowe, nasza wiara, zwłaszcza czym mniejsza ta wiara, tym bardziej ciągnie do jakichś sensacji, do czegoś nadzwyczajnego. Ja muszę coś przeżyć, ja muszę coś zobaczyć, jakiś cud, jakąś sensację, gdzieś Pan Jezus się objawił, Matka Boża, gdzieś coś się nietypowego stało, coś nadzwyczajnego. Biegamy za tym, szukamy tego. A Pan Jezus mówi, nie biegajcie za tym, nie biegajcie za tym, bo nie w sposób dostrzegalny Pan Bóg przyjdzie, ale Królestwo Boże pośród was jest. Piękne słowa, Królestwo Boże jest pośród was. Nauczcie się zauważać Królestwo Boże pośród was, wśród was, w was. Królestwo Boże, czyli obecność Pana Boga, Jego królowanie, Jego miłość wielka, ona jest z nami ciągle. Nie trzeba za tym biegać. Kiedyś ludzie, tutaj w Rosji często bywa tak, że do jakiejś cerkwi przywożą relikwie świętego i kolejki się ustawiały, żeby podejść do świętego, dotknąć się. A ktoś później mówi, relikwie tego świętego są cały czas w tej cerkwi. Tylko wiedzą o tym tylko ci, którzy do tej cerkwi chodzą. A całe miasto ustawiało się w kolejkach, żeby dotknąć się świętego. Nie szukajmy nadzwyczajności. Pan Bóg jest. To, co święci określali, pamięć o obecności Bożej. Pamięć, że Pan Bóg ciągle jest z nami. Spróbujmy dzisiaj wydarzenia, to co będzie się działo, co będziemy robić, takie zwykłe, zwykłe rzeczy, żeby w tym momencie pamiętać, Pan Bóg jest ze mną. Uwielbiać Pana Boga w tych dziełach. Widzimy piękną przyrodę, rzeka Ob w Surgucie, która przez Surgut płynie. Uwielbiać Pana Boga w pięknie przyrody. To jest znak obecności Boga, znak Królestwa Boga. Cały czas pamiętać o Panu Bogu.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kiedy tak rozmyślałem nad dzisiejszym słowem, ktoś zaprosił mnie, żeby do chorego przyjechać z Najświętszym Sakramentem, więc pojechałem i rozmyślałem tak po drodze, co znaczy, że Jezus jest pośród nas, że Królestwo Boże pośród nas jest. Jezus między domami, w zwykłych naszych miejscach. I chcę z tego miejsca właśnie Najświętszym Sakramentem przekazać Wam Boże błogosławieństwo na dzisiejszy dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.